Dobra.
Fajna, fajna strefa.
Show? A.
Oznaczajcie coś.
No tutaj dawajcie na port od razu. Szybki gołąb i do domu.
I do spania.
Chyba ty.
No. <laughs>
Nie.
Weź mi daj spokój, od czwartej nie śpię.
Nad nami, nad nami.
Kurwa, nie mam żadnej broni.
Ja też.
Ja, ja jakieś gówno znalazłem. Otwierajcie skrzynki szybko. Bo tu macie jakąś... No.
Dobra, już mam.
Jeden na tył.
Uważajcie. Już ktoś podjeżdża.
To ma koronkę, do koronki trzeba iść.
Widełką jest... Ja mam koronkę. Tutaj w tej budce.
Są ludzie?
Wyszedł. Zero. Dwóch, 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 dwóch.
Czekajcie, jestem z tyłu, kurwa.
Leży jeden.
Kurwa, jakie bicie ma tam kurwa na mnie.
Tu jeden leży.
Pierdolę.
Niesiesz się?
Nie.
Kurwa.
Dwóch naraz rozjebał, nie wierzę. A to gnój.
Dawaj, cofniemy, dawaj, cofnij, cofnij, cofnij. Ja też nie mam bicia.
Ja pierdolę. Chciałem dobrze, wyszło jak zawsze.
Dobra, nie pitol. Głupot.
Chu.
Zaraz się koronka skończy, to wiesz.
Ty masz koronkę?
On ma.
No, ja mam przecież.
A.
Jest tam ktoś jeszcze na dachu?
Nie, zaskoczyłem już.
Ale czy tam od nich?
Eee, z jednego tam dobiłem, no i jeden jeszcze został.
A jest na dachu, no.
No, snajperkę miał, uważajcie.
Kurna.
Chodźcie, na zrzut mamy, na zrzut mamy, na zrzut mamy.
No, gra, gra.
W meczu dawaj tu. A, to dobra. Myślałem, że ty jesteś fiolet.
Nie. Dajcie plejta.
Masz. Mam tylko dwa.
Dzięki.
Gram Sekara.
Ja farem się zagram.
A co mi tam?
Chodźcie tam, podejdziemy na tą dwójkę.
No on jest jeden.
Dalej tam siedzi.
Cały czas tam się... Jest u nas na dole.
Leży.
Koronka, koronka, widzicie?
Ta.
Jeszcze jeden na górze jest.
U góry jeszcze jest.
Aha. Fajnie, kurwa.
Zajebałem ci L C dziesięć.
Dobra, bierz, kurwa.
Jest jeszcze na górze?
Nie, ja już zabiłem go tego na górze.
Dobra, ten na dole koronka też leży. Wracamy do sklepu.
No musimy.
Tu moje fanty oddaj, kurwa.
Nie. Chłopy. Drzwi ktoś otwierał i biegał.
O kurwa. Ja mnie wyjebał. Lewo gra.
Mhm.
Chodź, on gdzieś uciekł, wiesz? Jeden nok. Chodź pod, no, jeden nok.
Zabiłeś?
Chodź pod sklep, chodź pod...
To i ktoś jeszcze biega, jeszcze, jeszcze biegają.
Tu masz, masz tu, masz tu.
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. Podnoszą się, podnoszą się.
Podnosi go.
Masz hajs.
Dzięki.
Nie mam plate'ów, to jest najgorsze.
No już idę do ciebie. Chodź tu.
Nie biegnie tu.
Jeszcze.
To na blisko, na blisko.
Another one is coming from left.
Kewuję się. Jeszcze tu. Nie mamo. I kewów.
Ja też miałem.
Aha, broń, kurwa, nie wziąłem, ty.
Gdzie są?
Wszędzie.
Nie wiem, gdzieś tutaj.
Jeszcze tego zioma obudzę.
Tu na blisko.
Obity, ja też obity. Uciekam, uciekam, uciekam. Sam jesteś.
Mhm.
Tutaj jeden.
Nice.
Zajebałem mu kawy. Rzucam jednego.
Oddaj broń, kurwa.
Kurna, ja z niej korzystam.
Dobra, graj sobie nią. Ja sobie coś znajdę.
Tu masz po nich, tu masz po nich, tu są, patrz.
Masz tyle rzeczy po nich, że to szok.
Tu masz bronię. Tu masz coś.
Kupisz bez pasa, Books?
Nie, chyba kupię armor boxa, bo nie mam nic.
Dobra, dobra.
Mogę rzucić ten resztę.
To Mleczash kupi.
Jaki hajs? Aha, bez kupię, nie?
Tak. Nie bierzesz to nie. Lądują, lądują za tym budynkiem. Tak ze sto metrów za tym budynkiem wylądowali, no nie w tą stronę.
Mm.
No, czyli na port.
Żeby tam na dźwigach gdzieś, kurwa, nie ten.
Bez kewów. Dostał dwa razy, czemu nie padł?
Jeszcze jeden na blisko, jeden na...
Kurwa. Gdzieś mi go stary zostawił.
Do prawej jeden na blisko jest.
Ta jest tutaj. Tam był. Ktoś zleciał.
Tu ktoś wylądował. Ale gdzie?
Flagę robił.
No dobra. To do flagi. Jeden leży. Jeszcze jeden.
Jest, tutaj po lewej.
W środku. W środku tego budynku jest.
Tu poleciał? Ale tu był jeszcze z czarnym skinem.
Na żółtym. No wiem, wiem, wiem.
Bez plejtów.
Nie mam granatów.
Ja mam tutaj jednego, nie zabiłem na ten.
Nie ma już go tu.
Ale tam przed nami byli, nie?
Ta.
Tak, cały czas.
Gdzie on kurwa zaskoczył?
A biją się, biją się tam. Czy be, be, wezmę tego, be, bounty.
Za tym jest, za płotem.
Gdzie?
Gdzieś tu. Jakieś kroki, kurwa, słyszałem.
Bo mamy chyba na nich bounty w ogóle.
Dobra. <clears throat> O, samochód.
Bez kewów. Kurwa.
Na, na baja jadą, na baja chyba jadą.
Nie, pojechali dalej. Dobra, chodź Mleczu, wezmę sobie swoje L C dziesięć.
Kurwa, będę tak... Będę biegał jak teraz kretyn po całej mapie. Oni się zatrzymali tutaj na niebieskim.
Mhm.
Nie, dalej są. Jak na moje.
No trochę dalej, no. No, inny team tam musi być.
O, tam są dwa teamy. Idziemy na niebieskie do góry?
Ta, ta, ta. Tu są.
Ja idę do góry na niebieskie.
Mhm. Tu biegają. Nie, nie biję jeszcze, poczekam, aż będę ten czysty.
Ja wchodzę. Spróbuję jednego trafić, to wiesz, że będzie.
Patrzcie. Cały team.
Do tego jeden leży.
Jeden tu jest.
Drugi... Wiem, wiem, wiem. To bez kewów.
Tutaj.
Ktoś, ktoś, ktoś się podniesie? Ty. Tego.
Mam, mam, mam.
Dobra, zaskoczyłem i tak. Ale kto to jedzie?
Tu macie ten.
Wysiedli. Zajebiście. Jeszcze jakiś. Na baja. Tak?
Po plejtach.
Na baju jest, na baju, na baju.
Dopierdalamy.
O, dostał po kawie.
Kupił. Tu. Już?
Tak, tak, już, no.
A ziomek?
Nie wiem, wykupił.
No tak, tylko gdzieś musi lecieć.
Ojej,
No. A nie masz kasy?
Ja już kupiłem. Masz.
A, dobra. To ja, to ja nie mam.
Trzymaj.
Tu jest, ale to lotnik chyba pewnie.
Trzymaj.
Dobra, to kupuję bezpa też. Na drogę.
Tu jest jeden. Możemy na razie tu siedzieć, bo do, dobrą strefę mamy.
Masz mlecz, możesz sobie kup tego, kup sobie tego, tego. Bo jeszcze gułagu nie miałem, to możesz sobie wziąć tego, jak to się kurwa nazywa, no.
Selfasus.
Selfa. O, za nami. Od strony, od strony ammo.
Tata, mówię, że możemy tu stać.
Idę do was. Jak się tam wchodzi?
Tu masz schody.
Bez nad nami puścić, czy nie?
Pójść, pójść.
Na porcie.
Tutaj.
Na porcie, ale przebicie.
Fura, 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 fura. Góra. Zeskoczył na dół.
Zdążył kupić, czy nie?
Zdążył, zdążył, no.
A, zdążył, no.
Dobra, to tu mamy dwójkę. Idą do nas. Uj, ja idę na górę.
Skąd idą?
Z mojego pingu. Dwójka. Może być ich więcej.
Auto jedzie, uważajcie.
Dobra.
Drugie. L T V.
Też wchodzę na górę. Wchodzę na, na dach.
Tam są.
Bo oni już będą zajmować wszyscy kurna ten.
Ta, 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 już musimy powoli zacząć przechodzić. Ammo box by się przydało.
Pode mną typy.
Zrzuta.
Pode mną.
Mhm.
Tu, tu się jeszcze leją.
Jednego mam, ale nie wiem czy więcej.
Tutaj dwójka. Trójka. Tu poszedł.
A u nas?
Musimy ich, musimy ich, ten, musimy ich zabić.
Dwu, dwójka na moim i na niebieskim jest jeden. Tu poszedł. Snajper, uwaga.
Widzę, widzę, ale nic mu nie zrobię.
Tu jest jeden.
Oni w środku, tam jest dwóch.
Tak.
To są jakieś boty, to są boty.
Bez kewów. Drugi bez kewów. Trzeci bez kewów.
Oni spierdalają, spierdalają.
Na pewno?
Tak.
Jesteś sam.
Nok jest jeden. A jak on, kurwa?
Okej. Tu jest.
Podnieśli się.
Mhm.
Uważajcie.
Uważam.
Cluster strike incoming.
Tu jest snajper. Na żółtym. Przebiega do lewej.
Oni zero mają.
Przebiega za smokiem do lewej.
Potrzebuję pomóż, musicie pchnąć tam z tamtej strony. Mus-, musicie, musicie, musicie.
Leży, leży jeden.
Drugi leży. Tutaj leży.
No jest, podbijamy, podbijamy.
Ma, mam jednego. Na blisko u mnie. Tutaj. Ja mam selfa.
Jest, leży, leży. Jeszcze druga ekipa, jeszcze druga ekipa.
Rzuciłem mu smoka na mordę.
Człowiek tu, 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 tu.
Wiem, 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 ale mi zniknął.
Oni spierdalają. Lewo, lewo, lewo odcinamy. Uważajcie górkę tutaj. Knock, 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 gór.
Leży całkiem. Dobrze się gra, Sarw, dobrze.
O, Sarw, siemanko. Idziesz?
Macie ten, maskę gdzieś.
Ja biorę maskę.
No gdzieś jego jeszcze jeden team został, jego ten został.
Czujnik. Na czujniku nic nie ma.
Nie widzę. Może w wodzie gdzieś musiał uciec.
Dobra.
Albo już tymi, tymi tunelami tutaj.
No.
To i tak trzeba podejść, i tak trzeba podejść.
To dawaj.
Chodźcie, chodźcie już. Ona się, możemy przejść całkowicie tutaj, bo ta strona się nie zakończy na tym, na prizonie.
No w ogóle całkowicie na kamienie takie, no nie? Tylko że z góry będziemy dostawać.
No, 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 no.
Trzeba przykutasić.
Idę wodą.
Hmm. Uważajcie gdzieś po plaży, czy coś może gdzieś tu krosował.
Ja bym se tu na razie stał. O, tutaj o, przytrzymał, tu mamy dobry kamień.
Ja tu mam fajną miejscówkę w tej wodzie, stary.
Ale z każdej strony z góry będą przychodzić.
Ale, ale w wodzie nie możesz tam siedzieć leżeć, bo
W wodzie nie.
Ale nie. Ja, stary, tutaj stoję na kamieniu. Tu jak chcecie.
O!
ma, ma ktoś ammo boxa czy coś?
Nie.
Nie, nie, ale do czego potrzebujesz, bo ja nie używam w sumie tej tej.
Do erki.
No to już dwieście dziesięć.
No tu nie, to ja mam ten.
To ja wezmę resztę, będę trzymał ze sobą.
No, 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 no. Jak coś to do snajpy też mam.
Dobra, idziemy pod prison.
Na razie mam full.
Teraz trzeba siedzieć tutaj, ten, przytrzymać tą pozycję tu sobie. Jak coś, to możemy linką zawsze wjechać.
No. Ja bym poszedł, bo...
Ale jeszcze plecy możemy... Ej, tu, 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 w wodzie, w wodzie był.
Ja bym...
Gdzie?
W wodzie, w wodzie, w wodzie.
Tu.
Był, był na stówę, bo był ten. Brakło mu powietrza.
Widziałem gościa. Gdzieś z lewej strony wyjdzie.
Ej, plecy, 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 plecy.
Po kewach.
Leży.
Ktoś zleciał.
Yy, woda, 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 woda. Zabity czy nie?
Nie.
Nie, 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 nie. Wodę gra, wodę gra.
Kurwa, będziemy za nim ganiać. Ale chuj. Jest, tutaj, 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 tutaj.
Mleczash. Nie rób tego.
Kurwa, nie. Pomóż, pomóż, pomóż. Na mnie jest.
Leż.
Nice, nice, no.
Padłem niechcący.
No i dobra. Ej, tu, tu, tu lotek.
Człowieku, ja na plaży słońce smaży się, strzelaj.
Parabola strana.
Weź ten, rzuć ammo mi.
Biegnę.
Ah, devo farmi i cazzi miei, andare in mezzo al mare e aspettarla.
Yy, nie to ammo. To zabieram.
Dobra, weź resztę.
Wziąłem.
Chodźcie do prawej, chodźcie do prawej.
Ta, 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 prawo, prawo.
Tam w ogóle tam te kamienie, tam jest tyle zajebistych kamieni.
Tu, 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 head glitch, ten head glitch musimy ten. Tu i będziemy, i uważajcie ten, prawo też. I będziemy łapać tutaj całkowicie ten. Tu, chodźcie. I tu trzymamy teraz.
Tak.
Tu są, tu są, patrzcie. Nie, nie strzelajcie na razie, nie strzelajcie.
Gdzie? Nie, nie. Ja miałem na głowę.
A, no to dawaj, dawaj.
To kara, ale ja mam karę, nie wiem, czy zabiję.
Raz, dwa, trzy.
Leży.
<laughs>
Nice.
Ten jeszcze jeden jest. O, wychylają. Jeszcze dwóch.
Jest, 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 jest.
Ja bym odpuścił teraz, bo oni będą wiedzieli. Nie marnujcie ammo.
No, ja mam mało ammo już.
Musisz mi rzucić ten kluczek trochę.
Ma...
Dobra, dobra.
Masz do snajpy, ci rzucę.
Macie jakieś plejty?
Ja mam cztery.
Jeden. Jeden.
Ja rzucam jeden.
Ej, le, lewo linkę wjechał tutaj. Uważajcie. Mlecz, uważaj, uważaj lewo.
Mhm.
Jeden team od tej prawej jest cały, cały czas, nie?
Ta.
Tutaj gdzieś.
No.
Znaczy no do lewej, to mało. Wykupienie poszło. Zleciał. Ja mam jeszcze osłonę, więc jak będziemy ten tu pchali ten, to będę mógł postawić. Ammo box by się przydał. A on ma kewy.
No.
Rzuć, powie. I drop the Kevlar box.
Drop the Kevlar box.
To ja mu tako.
Purple, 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 purple.
Ja mu pinguję kewy.
Gdzie rzucił?
Rzuca, będzie rzucał. On ma kewa boksa i nie może rzucić?
Snajperzy tam te kurwa śmierdzące.
Uważaj tu. Tu, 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 tu. Pikują górę, pa. Mus, musimy podejść to teraz. Tutaj musimy.
Bez kewów jeden.
Ja nie mam kewu, bo ten idiota nie rzuci, nie?
Mate, throw the box with caves.
Bez kewów znowu. Ja im kewy zdejmuję.
Pa, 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 pa.
Im się w końcu skończył.
Snajper.
W smoku. O, wziął kewy, rzucił.
Gdzie?
No tam z tyłu.
Teraz, kurwa.
Dobra, mam dobrą pozycję.
Lewo, lewo. Skaczę. No.
Tu jeszcze skaczą.
Krak, krak, krak.
Leży jeden, leży.
Nalot, nalot, nalot.
Zabity. Jaki nalot? A, dobra.
Kurwa mi wyjebał.
Tu są po prawej ludzie, no nie, bo lądowali.
Tutaj, no.
Bez kewów. Prawie.
Tu jest, tu jest, wyżej.
O, ale mamy strefę, kurwa, idealną, nie?
Tutaj, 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 u góry.
Ja patrzę lewą stronę.
No patrzcie lewo, ja patrzę przód.
To był lotnik, dobra.
Zabity. Tu cały czas.
Mamy ten, mamy czas.
Sobuk, nie oddalaj się, proszę.
Nie, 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 nie.
Możesz przyjść z ammo do snajperki, jak ktoś ma.
Trzymaj.
Ja potrzebuję ammo, daj mi ammo do tego R K.
Eee, nie mam. To już mam zero.
Masz do snajpy.
Bez kawów jeden. Muszę biec, muszę biec. Na blisko. A się kawuje.
Gdzieś lewo, musi grać.
Już.
Bęk, mamy wina. Pięknie.
Bang. Nice.
Yes, sir.
Do you want to play again?
Fajna gierka.
Mm.
G G, G G.